Dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj bez muzyczki, dlatego że mam dla Was wymyśloną koordynację, tak, ćwiczenia koordynacyjne, także trzeba będzie się mocno skupić i skupić uwagę na tym, co pokazuję i co wyjaśniam. Myślę, że mam dla Was to zrobione w tak fajnej formie, że dość łatwo będzie Wam to zapamiętać. Co to jest ta koordynacja, o co w tym chodzi? Często mamy jakiś krok, w którym osobno w jedną stronę idą ręce, osobno w drugą stronę idą nogi, tak? I ciężko jest nam jakby zrobić dwie rzeczy naraz, tak? Po to robimy tą koordynację, żeby mieć w tym łatwość, żeby płynnie właśnie patrzeć w prawo, a noga idzie gdzieś tam w lewo i robić takie zmianki. Będzie nam o wiele szybciej wchodził do głowy cały układ, będziemy się go szybciej uczyli, jeżeli takie ćwiczenia koordynacyjne będziemy sobie częściej robili. I dzisiaj sobie zaczniemy. Najpierw na siedząco, oczywiście do tego również trzeba się rozgrzać i jeżeli nam zostanie troszkę czasu na koniec, bo ręce się mogą zmęczyć, ręce tutaj będą głównie chodziły, to wtedy sobie je rozciągniemy. I słuchajcie, możecie sobie usiąść na kolanach, tak żeby było wygodnie. Pamiętajcie, jak już siedzimy w tej pozycji, to z poprzednich zajęć wiecie, że stopy tutaj nie wystają. O, chyba mi nie widać tak teraz. Stopy, pięty nie wystają mi na zewnątrz, tylko chowam je pod pośladki, po to, żeby już rozciągać ładnie stopy, żeby mieć piękne pointy. I co robią ręce? Chyba tego jeszcze nie tłumaczyłam. Nawet nie wiem, czy w grupie to robią, ale możliwe, że gdzieś było. Jeżeli ktoś miał, no to na pewno będzie łatwiej. Ręce robią coś takiego. Hop, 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 hop. Takie małe cztery przejścia. I teraz jak się tego nauczyć? Co to tam pani zrobiła? Ja Wam opowiem taką historyjkę, dzięki której jest mi to na przykład dużo łatwiej zapamiętać i wydaje mi się, że tam moim uczniom tak samo. Najpierw jedna ręka, w moim przypadku jest to prawa, idzie, skierowana jest do góry, a lewa jest w dół skierowana, tak? To jest nasza pierwsza pozycja, od niej zacznijmy. Tak, dokładnie. I teraz słuchajcie, ta ręka, która jest skierowana do góry, bawi się z tą drugą ręką na dole. Bawią się o co? One chcą wygrać, tak? Chodzi o to, która będzie jak najwyżej. I prawa póki co jest wyżej i chce być jeszcze wyżej, więc ja ją prostuję do góry i znajduje się dużo wyżej od lewej. Ale jednak lewa ją przechytrzyła. Teraz to ona znajduje się niżej, wyżej, a prawa upada, ale ostatecznie jest remis, tak? To jest cała część na prawą rękę. Powtórzmy sobie to jeszcze raz. Prawa chce wygrać, wygrywa, jednak lewa ją pokonuje, a ostatecznie jest remis. Myślę, że w ten sposób najłatwiej jest to zapamiętać. Ewentualnie możecie sobie jeszcze zrobić w ten sposób, że prawa ręka, gdy zaczyna tu, tak naprawdę jedyne co robi, to otwiera się dokoła, tak?
Ona przechodzi sobie kołem. Jeszcze w ten sposób możecie zapamiętać, ale wydaje mi się, że z historyjką jest troszkę prościej. Spróbujmy jeszcze raz. Wolno, a później szybciej. Prawa chce wygrać, już prawie wygrywa, jednak lewa ją pokonuje, ostatecznie jest remis. Szybciej. Prawa chce wygrać, wygrywa, lewa pokonuje, remis. I raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. I jadę już w szybkim tempie, tak? Ja już to umiałam wcześniej, ja się tego nauczyłam, także nie mam takiego problemu, ale jeżeli ktoś to widzi po raz pierwszy, to na pewno tak szybko tego nie załapie. Także słuchajcie, teraz sobie możecie przewinąć do początku, czy tam do jakiś kawałek i wolno ze mną jechać. I jeżeli już się nauczycie w tym wolnym tempie, to dopiero przewijamy sobie dalej i dopiero jedziemy ze mną szybko. Słuchajcie, mamy to na prawą rękę, a teraz odwracamy i to samo będzie na drugą, czyli lewa zaczyna i lewa chce wygrać, tak? Więc lewa jest ułożona do góry, prawa w dół. I jedziemy, lewa wyżej, jednak prawa ją pokonuje, ostatecznie jest remis, tak? Jest identycznie ta sama sytuacja, tylko zamiana ręki. Jeszcze raz, lewa chce wygrać, już prawie wygrywa i opada w dół, dlatego że jednak prawa ją pokonuje. Ostatecznie remis. Troszkę szybciej. Lewa chce wygrać, wygrywa, prawa ją pokonuje, remis. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Raz. Ok. Jak już mamy prawą i lewą, to co następuje najgorsze, trzeba je połączyć, tak? Więc gdzieś tam po tym jednym kole będzie następowała zmiana. Mam nadzieję, że łapiecie i że macie ręce. Do rąk wam później jeszcze dojdą nogi i inne ręce. Ojejku, tyle skomplikowanych rzeczy, ale wierzę, że dacie radę. Fajnie, jakbyście mogli odesłać jakieś filmiki, jak przechodzicie i pokazujecie mi, o, jak ja się nauczyłam rąk od pani Eliski. Będę zadowolona. Jak tylko ktoś ma taką możliwość, to jak najbardziej możecie wysłać. To słuchajcie, teraz robimy z przejściem. Robimy najpierw prawą, czyli prawa chce wygrać, już prawie wygrywa. Lewa ją pokonuje, ostatecznie jest remis. To samo od lewej. Lewa chce wygrać, czyli prawa stoi nieruchomo, nic nie robi, tylko lewa do niej dochodzi. Lewa chce wygrać. Już prawie wygrywa, prawa ją pokonuje i remis. Tak, to jest równa ósemka. Zrobię Wam z liczeniem. Raz od prawej. Dwa, trzy, cztery od lewej. 5, 6, 7, 8. Jeszcze raz wolno. Prawa raz, 2, 3, 4, lewa, 5, 6, 7, 8. Spróbujemy sobie szybciej. Ja dodam jeszcze takie małe mankamenty. Tam wszędzie powinny być dłonie ułożone w konkretną stronę, ale nie chcę Wam już mieszać, bo może być tego za dużo, nie widzimy się na żywo, więc to, co najważniejsze Wam przekażę, czyli schowany kciuk. Ten kciuk tutaj nie odstaje nigdzie, tylko jest cały czas schowany do środka, tak? Tak jak w jazzie, kciuk tam nie jest taki rozluźniony, tylko on zawsze jest mocno schowany i palce są razem. Dobra, to jedziemy dalej w szybszym tempie od prawej. Raz, dwa, trzy, cztery. Lewa, 2, 3, 4. I liczę pełną ósemkę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Szybciej. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. I z bajką. Prawa chce wygrać, wygrywa, lewa i remis. Lewa chce wygrać, wygrywa, prawa i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dawaj. Ok, i teraz jak najszybciej. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeszcze raz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Super. Jak tam mamy z czasem, jest w porządku, to słuchajcie, mamy pierwsze ręce, tak? Dołóżmy do tego nogi. Zobaczymy, ile nam się dzisiaj uda zrobić, dlatego że mam dla Was tą koordynację bardzo obszerną. Można tutaj dużo by jeszcze podokładać. Jest skomplikowana, także zrobię z Wami część i jeżeli nie zdążymy reszty, to sobie będziemy kontynuowali na kolejnych zajęciach. Mam nadzieję, że jesteście jeszcze ze mną i dajecie radę do tej pory. Moje dziewczyny jazzówki z Tomic by na pewno dały radę, także od nich liczę na filmiki wszystkie, tak? Okej. Teraz co robimy? Nauczmy się samych nóg, do których zaraz dodamy te ręce, które już umiemy, tak? I co robią nogi? Idą na zmianę do przodu. Jest krok prawą nogą, krok lewą, krok prawą i dołączam. I później zaczynam od lewej nogi. Krok lewą, prawą, lewą, dołącz. Czyli mamy trzy kroki i na czwarty łączymy nogi ze sobą. Jest prawa, lewa, prawa, złącz. Lewa, prawa, lewa, złącz. Prawa, lewa, prawa, łączymy. Lewa, prawa, Lewa z liczeniem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Szybciej. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Szybciej. Raz, 2, 3, dołącz. 5, 6, 7, dołącz. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Proste, tak? Ja oczywiście pokazuję dla niektórych w wolniejszym tempie, dla niektórych w szybszym. Jeżeli już to macie, to przewijamy sobie dalej. Słuchaj, ja mam nogi, ja mam ręce, ja już mogę lecieć dalej, nie ma żadnego problemu, to tylko sobie przewincie. Ale dla osób, które tam jeszcze mają z tym problem, bo nigdy tego nie miały, muszę też wolno wytłumaczyć. I jedziemy teraz z dodatkiem rąk. Ruszamy od prawej nogi i prawej ręki. Raz. Dalej. Dwa. Muszę się cofnąć do tyłu, żeby nie było widać. 3. Na 4 remis dołączamy nogi. I teraz lewa do tyłu. Lewa ręka w przodzie. Raz. 2. 3. 4. I prawa przód. Raz. 2. 3. Na 4 dołącz. 5, 6, 7, 8. Jeszcze raz wolno. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Próbujemy szybciej. 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4. O nie, chyba mnie zjadło. Widzę teraz, że mnie zjadło. Już poprawiam. Słuchajcie, ale mam nadzieję, że do tego momentu macie, tak? Ten moment jest prosty z tym chodzeniem. Wiecie, jak zaczynamy od prawej, 4 kroki, na czwarty łączymy nogi, później od lewej, ręce są jasne, to słuchajcie, na koniec, jeszcze nie ma końca, ale już prawie, <laughs> więc nauczymy się drugiej części, co się dzieje. A później spróbujemy to wszystko połączyć, zrobić z muzyką szybciej. Słuchajcie, co się dzieje w drugiej części? Tu mamy, idziemy do przodu, idziemy do tyłu. W kolejnej części spróbujemy jeszcze iść na boki. Także pójdziemy i w prawą, i w lewą stronę, a ręce już nie będą takie same. Już nie będzie szła jedna czy druga, tylko pójdą dwie. Czyli jak sobie idziemy do przodu, później idziemy do tyłu.
Tam, tam, tam. To zaczynamy krokiem w bok i ręce łączą się ze sobą. I teraz nauczę Was samych rąk. Ręce idą do siebie. Razem zgięte do góry. Prostujemy do sufitu, barki nisko i otwieramy na bok. Będzie raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze do tyłu, żeby było widać tą dłoń, w którą stronę są skierowane. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, łokcie w dół, ręce góra i otwórz. I tu tak naprawdę też robimy takie koło, tak? Tylko że w ogóle w takich prostych liniach, czyli typowo jazzowo. Nie po klasycznemu, czy tam po współczesnemu, tylko bardzo klasycznie, tak bardziej sztywno. I próbujemy jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu tak naprawdę ręce robią to samo, co ta jedna robiła. Tak? Jest dokładnie identycznie to samo, tylko robią to dwie ręce naraz. Spróbujmy sobie zacząć od prawej ręki, od lewej ręki, a później dwa razy dwie ręce. Dacie radę, robimy to wolno. Prawa, dwa, trzy, cztery. Lewa, 5, 6, 7, 8, dwie. Raz, dwa, trzy, cztery, jeszcze raz dwie, 5, 6, 7, 8 i jedna. Prawa, góra, do boku, to samo od lewej. Lewa, góra, do boku i dwie. Dwie do siebie, dwie do góry, góra i otwórz. Dwie do siebie, dwie do góry. Hop i otwórz. I słuchajcie, w tych dwóch rękach również mam historyjkę. Historyjka jest taka, że są dwie osoby, tak? Dwie ręce. One się widzą, chcą się spotkać ze sobą, widzą się i jednak stwierdzają, nie, ty mi się nie podobasz, ty mi się również nie podobasz. To musimy się rozdzielić i każdy idzie w swoją stronę, czyli już nie są twarzą do siebie, tylko są bokiem.
Idą tą samą drogą, a na koniec ich ścieżki się gdzieś rozstają, tak? Albo możecie sobie to przetłumaczyć troszkę inaczej, czyli że są dwie przyjaciółki, które się ze sobą spotykają, puszczają focha, tak? Więc się obrażają, odsuwają się tyłem od siebie i idą w swoją stronę obrażone. Można też w ten sposób to zapamiętać. Pamiętajcie, że historyjka może być również wasza jakaś fajna wymyślona. Może wy macie lepsze pomysły i nawet mnie czymś zainspirujecie. Także czekam. Próbujemy jeszcze raz, tylko szybciej. Prawa, lewa i dwie. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dwie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Super, myślę, że szybciej nie będzie to potrzebne. To wstajemy górę i łączymy to razem z nogami, tak? Bo nogi robią troszkę coś innego. I teraz tak, mamy już same nogi, czyli idziemy do przodu od prawej, lewa, prawa, dołącz, lewa, prawa, lewa, dołącz. Co dalej? Już nie idziemy przód, tył, tylko na boki. Idziemy do boku prawą nogą, krzyżujemy lewą nogę w przodzie, prawą znowu idziemy do boku i łączymy to samo w lewo. Lewa do boku, skrzyżuj nogi w przodzie, lewa do boku, połącz. Jeszcze raz ta druga część, same nogi. W prawo, skrzyżuj, prawo, dołącz. Lewo, skrzyżuj, lewo, dołącz. Spróbujmy szybciej. Prawa, lewa, prawa, złącz. Lewa, prawa, lewa, złącz. Prawa, lewa, prawa, złącz. Lewa, prawa, lewa, złącz. Jak już macie w takim tempie, to jest naprawdę super. Pamiętajcie, aby krzyżować nogę w przodzie, dlatego że w późniejszym zadaniu to będzie nam do czegoś potrzebne. I teraz słuchajcie, łączymy sobie z tym ręce, tak? Skończyliśmy w tej pozycji. Dokładnie. <laughs> Dokładnie. I idziemy w prawo, zamykamy ręce. Krzyżujemy nogi, góra i łączymy nogi, ręce otwarte. I jeszcze raz tylko w lewo. Ręce zamknij, skrzyżuj, góra i bok. Same te boki próbujemy. Jeszcze raz wolno i później trochę szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie lustro tu zatrzymało z tą ręką. 5, 6, 7, 8. Próbujemy szybciej. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, szybciej. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeżeli macie w tym tempie, to już jest bardzo dobrze. Słuchajcie, żeby sobie utrudniać niektóre rzeczy, kto chce, kto nie chce, oczywiście nie musi, można sobie tam dodawać pliję. Czyli otwieram, tutaj zrobić pliję ładne, klasyczne z kolanami na zewnątrz, pójść dalej i przyciągnąć poprzez battement tendu. Kto zna, to będzie wiedział, o co tam chodzi. Jeżeli chcecie sobie utrudnić, to jak najbardziej. Słuchajcie, teraz połączmy pierwszą część i drugą. Czyli idziemy do przodu, do tyłu, z rękami najpierw prawa, później lewa. I jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, lewa. 5, 6, 7, w prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7. Jeszcze raz do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, w prawo. Raz, dwa, trzy, lewo, 5, 6, 7, 8. Ekstra. Naprawdę, jeżeli już to macie w tym momencie, to znaczy, że bardzo dobrze Wam idzie ta koordynacja. Słuchajcie, ja teraz puszczę muzykę. Puszczam ją z telefonu, dlatego prawdopodobnie mnie już nie będzie słychać. A dlaczego chcę, żebyśmy zrobili do muzyki? Czasem tak jest łatwiej. Jest łatwiej się skoncentrować i szybciej wychodzi, także spróbujmy. I raz spróbujemy wolno, a drugi raz szybko. Dacie radę, nie poddawajcie się. Czekajcie, ja tu będę musiała poklikać, przepraszam Was bardzo. Muzyka jest. I pierwszy spróbujemy sobie wolno. 5, 6, 7 i raz.
Przepraszam za te moje paluchy tutaj, ale tylko w ten sposób mogę tu włączyć muzyczkę. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Nie wiem, czy mnie było słychać, ja tam starałam się krzyczeć podczas tej muzyki, ale możliwe, że ten dźwięk jednak gdzieś uciekał, jak tutaj leciała z komórki. Pamiętajcie, historyjkę znacie, tak? Jedna chce wygrać, wygrywa, jednak druga ją pokonuje i ostatecznie jest remis. Na drugą jest adekwatnie wszystko to samo. Dokładnie. Później od razu z tej pozycji zamykają się dwie. Tak? I to są te skłócone koleżanki, które puszczają focha, dlatego idą w różne strony i powtarzamy sytuację. Gdzieś tam się spotykają drugi raz i ponownie się rozłączają. I słuchajcie, najlepiej jest zrobić tak, żeby najpierw sobie ogarnąć tylko nogi albo tylko ręce, tak? Także staramy się zapamiętać jedną z części ciała, albo górę, albo dół. Zawsze jedna szybciej nam wejdzie do głowy. Wydaje mi się, że w tym przypadku o wiele łatwiejsze są nogi. Dlatego najpierw spróbujcie sobie podzielić to i przejść same nogi, całą tą sekwencję, a później dopiero same ręce. Spróbujmy razem ze mną jeszcze same nogi, raz wolno, raz szybko. Tylko nogi, ręce schowane. Prawa, lewa, prawa, złącz. Lewa, prawa, lewa, złącz. Prawo, skrzyżuj, prawo, złącz, lewo, skrzyżuj, lewo, złącz. Szybciej. I prawa, lewa, prawa, złącz. Lewa, prawa, lewa, złącz. Prawo, lewo, prawo, złącz. Lewo, hop, złącz. Elegancko. Same ręce. Tak samo raz wolno, raz szybko. Prawa, góra, do boku, remis. Dwa, hop, góra i dwie, dwie. Puszczają focha i uciekają do boku. Jeszcze raz, hop. Dokładnie i szybciej. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dwie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobrze, to na koniec, ostatni raz, razem ze mną całość, od razu w szybkim tempie, bez muzyki. Spróbujcie, jestem ciekawa, na jakim jesteście etapie, czy po takim jednym filmiku jesteście w stanie powtórzyć całość. Także możecie tam pisać, czy w komentarzach, czy gdzieś, czy to się tak udaje, czy jednak potrzebowaliście troszkę więcej czasu. Próbujemy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak? A i na końcu piękny ukłon. <laughs> Dziękuję Wam bardzo. Słuchajcie, bo tam parę osób mi przysła te filmiki, ja proszę wszystkie osoby, zwłaszcza te, które chodziły na zajęcia. Ja chcę od wszystkich Was dostać wiadomość, że wszystko u Was w porządku i mam nadzieję, że się zobaczymy jakoś tam w niedługim czasie, chociaż no wiecie, jak to jest w wakacje, zazwyczaj się nie widzimy, dopiero po wakacjach, także odzywajcie się do mnie, jak tylko możecie. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Wyślijcie filmiki mi z tą koordynacją. Chcę zobaczyć, jak każda z Was to śmiga. Powodzenia, pa pa!